Witam na kolejnym urbexie. W poprzedni weekend nic nie wrzuciłem, bo ostatnie dwie wyprawy zakończyły się, że tak powiem, fiaskiem. Domki, do których poszedłem, nie były porzucone. Dzisiaj na szczęście jest lepiej. Namierzony domek jest faktycznie porzucony. Wygląda obiecująco. Już sobie go obszedłem tutaj dookoła. Piękne widoki. Jak zawsze. I co? Tutaj od razu przed domem maszyny widzimy jakieś. Chyba zgrabiarka i jakaś rozrzucarka siana. A tam jest jeszcze przybudówka pomiędzy nimi i jakaś do tej szopy. Co tutaj jest? Widzę już puszki. Zapas puszek. I to nie tylko po piwie, bo tam jest cały worek jakichś puszek chyba po jakimś jedzeniu. Makaron z gulaszem. No, ktoś się tu odżywiał tak. Dobra, przejdziemy dalej. Śniegu trochę nasypało ostatnio, a mamy dzisiaj 10 kwietnia już. Tam w górze jakiś Mordor, też istny Saigon, pełno rzeczy. Ale może też stodółka. Najważniejsze, żeby nagrać w środku. Co jest?
Tutaj mamy jakiś przedsionek. Homonto, gumiaki, jakieś świeczniki, miotła, obraz z Matką Boską, łyżeczki, zegar z pieskami. Też miękka dosyć podłoga. Deski przykryte gumolitem przybitym, pod nim na pewno zgniły. Tu pod tym obrazkiem jest kalendarz, więc podniesiemy na 2015 rok. Ha, to jest dopiero ciekawe. Wow. Mamy bardzo ciemne pomieszczenie, wysoki próg i kuchnia. Od razu doświetlimy. Tam mamy też kalendarz. Bardzo mocno obwisły sufit. Odpadają fragmenty tego sufitu. No ale cóż, wejdźmy do środka. Bardzo upiornie to wygląda, muszę przyznać wszystko. Jest tu bardzo wilgotno. Ta pogoda jeszcze potęguje to wrażenie. Kalendarz na 2013 rok, tam był na 15. Czyli nie takie dawne. Nie takie stare kalendarze. Bardzo tu jest tak ciemno, wilgotno. Wszystko jest bardzo brudne też. Oblepione jakimś takim tłuszczem. Te szafki. Wszystko. Łapki na myszy. Jakieś tu kremy, świeczki, latarki. Jakiś ciekawy też zegarek. No, tutaj też wszystko jest bardzo mocno. Nie wiem, to też zwierzęta tutaj. No. Coś rozwalały. Po prostu ze wszystkiego sypie się tynk. Wilgotny. Jakieś talerze. Zasypka do stóp. Beczka z wodą. Komin. Tutaj resztki pieca. W szufladzie jeszcze nasiona, których już nikt raczej nie będzie wysiewał. Bardzo dużo sprzętów, łyżek.
Lustro takie brudne też. Jak w starych grach, gdzie było niby lustro, ale no, komputer nie potrafił policzyć. Tu następne, takie tłuste. Nie potrafił policzyć, kurde, odbicia i było takie mętne. No, rozwalony piec. Tam jeszcze resztki drewna. Tu też ciekawe, bo jest okno niby i drzwi, a ktoś tu robił nadbudówkę. A to są te drzwi, które z zewnątrz sprawdzałem, były zamknięte. Tam jest przejście i piwnica. A tam może przejdziemy później. Bo najpierw chciałbym jeszcze zobaczyć pokoik. Mamy pokój, nie wiem, czy tu trzeba będzie świecić. Dosyć kompletnie umeblowany. Też mamy stary kalendarz na rok 2014. Czyli nie tak dawno ktoś tu mieszkał. Tak naprawdę. Tam był na 2015, czyli 5 lat temu. No to jest bardzo niedawno. I w międzyczasie tak to zdołało zarosnąć. Jest czarne całe od sadzy sufit. Czerniały, bo tu jest piec przesunięty. A rura była podpięta do tamtego pieca. Tu był taki kuchenny piecyk w tym pokoju podłączony. Mamy tutaj szufladę pełną listów. Może się dowiemy z nich czegoś ciekawego. Lodówka, ale też, no naprawdę, to już się nie chcę wiedzieć, że to 5 lat temu ktoś jeszcze korzystał. Śmierdzi tu właśnie bardzo mocno sadzą, spalenizną. Mamy obrazki. Porobię oczywiście zdjęcia, bo zdaję sobie sprawę z tego, jak ta kamera funkcjonuje. Dużo obrazków religijnych, jak to w takich domkach już bywa, tu zwłaszcza w tych stronach. Tu chyba są prześwietlenia. Stare radyjko. Kalendarz na 2015 rok. Tu jest miejsce po figurce. Tu jest krzyżyk. Widać, że tu stała figurka Matki Boskiej, przypuszczam. Nie wiem, czy to nie stała tutaj czasem ta figurka, która leży teraz na drewnie. Tutaj też ciekawostka, no nie będę tego otwierał, ale zapakowane wygląda, że jakiś obraz. Bardzo porządnie zapakowany. Taki ma kształt. Nie chcę oczywiście tu za bardzo, no, ingerować. Jak zwykle. To nie o to chodzi.
Ale ciekawe, co to jest. No bardzo ciekawy dom, tak naprawdę. Po tych ostatnich porażkach, no w końcu się trafiło coś, co mogę wam pokazać na filmie. Recepty, książeczki, rachunki, wszystko tu jest. Portmonetka stara, klamry od pasa, Pan Jezus, termometry, no kurde, po prostu wszystko, no. Przypuszczam, że mieszkał tu jakiś naprawdę biedny, starszy człowiek. I w takich warunkach pewnie nawet do samego końca. Tak to niestety bywa. Tutaj szafa pełna ubrań, jakieś książki. Oczywiście nie będziemy grzebać po kieszeniach, bo nie jesteśmy tutaj, żeby szabrować. Telewizorek stary, Unimor, Neptun i zdjęcie z wojska. Albo mąż pani, która tu mieszkała, albo może syn, może sam tutaj mieszkał. Tutaj ta część domu, ewidentna przybudówka, ma ciekawą, ciekawą zabudowę. Schodzi się po takich małych schodkach. Światełko dostosujemy odpowiednio. <clears throat> Tu są drzwi na zewnątrz zamknięte na kłódkę. Tutaj cały zrzut, po prostu jakaś kuchenka, stare spodnie, ubrania. A tam, o, tutaj ktoś na taki łańcuch zamykał. <laughs> Tu z tej strony był wychodek zrobiony. Taka wygódka ciekawej konstrukcji. Podłoga jest dziurawa, zgnita. Nie chcę tam, o kurde, się zapaść. Tu było okno ewidentnie na zewnątrz kiedyś, więc to jest przybudówka. Też ciekawy szafka bogato zdobiona i mały telewizorek. Trochę garczków, bardzo fajnie to wygląda. Tam jest przejście. Cholercia, tylko to tak jest. Tam jest przejście dalej. Tutaj było zejście do piwnicy, a tu wyjście do góry, gdzie były skrzynie ze zbożem. Dawniej, z tego co widziałem po takich domach, to resztki zboża po takich skrzyniach po prostu pozostawały. Tutaj jakaś taka, nie wiem co to było, pralnia, bo tu jest i zamrażarka, pralka, wirówka.
I dużo ubrań nawieszane tam w tyle jeszcze słoiki. A tutaj po prostu zejście pod klapą taką. Zejście do piwnicy. Spróbuję, czy da się to otworzyć. Udało się uchylić klapę do piwnicy, ale zawiasy są zerwane, więc jest tylko tak oparta. No i mamy coś takiego. Tam w dole jakieś węże, widać gruz, znaczy węże, w sensie przewody. Gruz bardzo strome te schodki. Schodek się złamał pode mną już jeden. Podeprzemy się na rękach. Tu były przewody. Pewnie podłączone do jakiejś pompy, bo... A tutaj ile mamy ciem. To są ćmy wszystko. Kolorowe. Pewnie tu zimowały. No, a tutaj mamy studnię. Tam jest pewnie pompa i jest woda. Brudna, mętna woda. A czy może to jest tylko taki osad po wierzchu? Bo pod spodem woda jest przejrzysta w sumie. Ale może ona jest taka nieruchoma. Może to jest tylko taki nalot. I tu jest ta woda pod całym... Ciekawe to jest. Całym tym? Pod całą tą piwnicą? Czy tylko tu wykopane? Bo podciekało i ktoś to wykorzystał? Tu nie ma nic. Więcej śpiących motyli. A tu gruzowisko zawalone. Jakieś taśmy. Pasy paski klinowe, znaczy. Skrzynki, dużo gruzu, bo to zawaliło się z tej strony. No i spoko. <laughs> Teraz trzeba stąd jakoś wyjść. Po tej drabince, która jak widać, no nie chciałem, ale te schodki się starałem po nich schodzić, może nie poniszczyłem. Dobra, wychodzimy stąd.